Siemanko, z tej strony Direk. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy gramy ostatnie FUT Champions w FIFA 23. A jeśli chodzi o paczki 84 plus razy 10, to zostawiliście tyle łapeczek. Także dzisiaj sobie otwieramy plus bonusowe paczuszki ode mnie. Także razem otworzymy sobie 30 takich paczek. Tak prezentuje się zespół, którym wyjdziemy na FUT Champions, ale jak widzicie, brakuje napastnika, a będzie nim. Tak jest, luka zostaje zapełniona przez Erlinga Haalanda, którym na początku gry informem dokładnie 89 oceny ogólnej grałem bardzo długo i naprawdę był bestią. Więc jak tylko pojawił się w SBC, no to po prostu musiałem go zrobić. Ławka rezerwowych prezentuje się następująco, także zaczynamy. Cały skład Futties, także będzie <laughs> ciekawie. Troszeczkę te stroje nie pasują do siebie, zmienimy je. Uuu, no dobra, Haaland <laughs> teraz nas karci. 1-0. Ojej, Haaland wychodzi sam na sam z bramkarzem Donnarumma. Nie miał szans. No i, aj, no niestety, no Haaland bestia, po prostu bestia. O! Ojej, ojej, przepraszam pana rywala, naprawdę. Nie wiem, co tutaj się po prostu wydarzyło. Haaland! Albo Ronaldinho! Aj, no kurczę, znowu tak szczęśliwie ta bramka, no ale dobra, mamy to, 2-3. No i znowu prostopada do Haalanda. No i niestety. I do Ronaldinho. Piękna piłka od Florenziego. Co zrobi Ronaldinho? Ronaldinho Gaucho. Co za akcja by była, kurczę, pięknie tam Ronaldinho poczarował i Zola. Po raz kolejny Haaland, petarda po prostu, po krótkim słupku, no i 5-2 dla rywala. Smolarek, podanie do Haalanda, 6-2, pomeczowa paczka 10 razy 84 plus pierwsza, Team of the Season, oczywiście korzystając z okazji teraz, bo nie chciałem psuć klimatu na początku. Te karty, które widzieliście, to po prostu trafiłem je na web app. O, mamy Donovana nawet tutaj. <laughs> Ostatnio też na streamie trafiłem Pogbę z Player Picka. Tam jak widzieliście Smolarka trafiłem, Donnarummę, Dybala nawet mi wpadł, Futties. Także potężne trafy, no ale tu już tych kart jest tak dużo, no że nie mam gdzie ich pomieścić w składzie. Równie potężna drużyna, co u pierwszego rywala. Gianfranco Zola, mamy 1-0, pięknie. O tak, pięknie Xabi Alonso 2-0. Pięknie porobiony rywal, ajajaj, mamy to. Haaland, pierwsza brameczka w naszych barwach, oczywiście w wersji Futties i 3-0. Aj, no niestety, Ronaldinho.
I piękna asysta Haalanda do Ronaldinho, piękny duet i mamy 4-1. Myślę, że ten mecz już jest raczej pewny, więc teraz wejdzie sobie Smolarek za Haalanda oczywiście i Upamecano za Zole. Aj, no niestety, kurczę, robi je tam ślizg, ale no Marcos Llorente dał radę to strzelić. 4-2. Oleż tam, oj, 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 Ronaldinho uciekł obrońca, mamy to 5-2. Okej, piłka odebrana przez Smolarka. Tak jest, krótki słupek, mamy to 6-2. <laughs> Jest, 7-2. Wyjątkowo jeszcze za postępy w sezonach paczka 83+ jednym zawodnikiem. No i paczuszka 84+ razy 10. Klasyk. <laughs> No teraz będę na same takie składy przepotężne trafiał. Nie, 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 nie. Ja się nie zgadzam. Po prostu bardzo słaba interwencja Donnarummy. No i niestety. Haaland 2-0. Ciężki rywal, naprawdę. Dobre. No nie, no nie. Już myślałem, że czysto wszedłem. Dobra, Zidane, prawo. Jest! Mamy to! Donnarumma to wybronił. No niestety, 3-0, no już chyba po meczu. Kolejna paka 8-4+, tym razem z animacją Team of the Season. Będzie to Dusan Tadic 9-2 i w środku, no nic ciekawego. Czwarty meczyk i czwarta potężna drużyna. Tak zwany prawie wrzesień. Pięknie tam Ronaldinho poczarował, 1-0. I pięknie, 2-0. <laughs> Chyba Rage Quit pierwszy.
System offline.
I oczywiście paczka po maczyku, może jakiś Lewandowski, no niestety nie.
Just let a man breathe.
No spoko, mam nadzieję, że sobie poradzę, bo jak widzieliście, gram z jakimś mafiozo.
Just let a man breathe.
<laughs> Ajajaj, Erling Haaland, piękna bestia. Oh my goodness, ale Zola załadował, ojej, piękne nożyce. Asysta Florenziego, to było naprawdę, ojej, cudowne. I czyżby Rage Quit?
System offline.
No to teraz Lewandowski. Niestety nie. Przepotężne są te składy po prostu. Ronaldinho, ale mu dużo miejsca zostawiłem, 1-0. No, <laughs> no szybko, szybko te dwie brameczki, rywal strzela, Ronaldo Nazario.
<laughs> No 3-0. Messi. Ajajajajaj, 4-0. Na drugą połowę wjeżdża sobie za Beckhama Upamecano. Jest! Mamy to! Pięknie Zizou! Comeback! Ojej, ojej, nie no, piękne podanie do Neymarito. 5-1, przepraszam. No i Ronaldinho! Tak jest, 2-5. Nie, no Donnarumma. Niestety, 7-2. Messi! Nie, no nie wierzę. <laughs> 8-2. No to może teraz czas na Lewandowskiego? Ale tutaj zobaczcie, jakie mam duplikaty, no Hyperlink po prostu świetny. Okej, to już nie jest aż tak potężnie. No meczek, nie powiem, jest taki wyrównany, no 0-0 do pierwszej połowy. Wpuścimy teraz sobie za Beckhama Kiwela i Rashforda na lewe skrzydło za Zolę. Let's go! A. Zizou jest! Mamy to 1-0, wywalczona brameczka. No nie, no co to była za odbitka? Dobre podanie do Haalanda? Jest! Mamy to 2-2. Ależ piękna asysta od Ronaldinho, no cudowna. O Boże! Przepraszam pana rywala. Wow, no nie spodziewałem się, że będzie taki wylewik. Teraz sobie dla odmiany otwieramy 10 razy 85 plus. Okej, no będzie tutaj <laughs> to Dibo i w środku lewy. A, może być. Zanim przejdziemy do kolejnego spotkania, jedna mała zmiana w składzie, bo dostałem Konatę za wygranie 35 spotkań futchampions, także on sobie wlatuje teraz za Joe Gomeza. <laughs> No jest różowo, no jest różowo. <laughs> Porobiony zostałem. Nie no, gościu mnie robi jak chce, no 3-0. <laughs> Nie, no naprawdę. Jeszcze, o dobra, teraz się zaczyna poważna gierka. Haaland strzel! Dobra, <laughs> mamy to, proszę państwa, Ring Haaland. <laughs> Masakracja. Lewandowski orzeł Polski! Nie. O, już kick-off na samym początku i czyżby? No niestety, kurczaki pieczone Ginola 1-0. Ronaldinho! Tak jest! 1-1, mamy to. Izola! Jest! Mamy to! Aha, gościu zrobił w ogóle rage quit, także <laughs> spoko, no dobrze, że wygrywam. Teraz dla odmiany sobie otworzymy player picka z ikoną 93+. Teraz już mamy takie karty, że ten player pick to w ogóle nie robi wrażenia i...
No właśnie, no foder po prostu, no. <laughs> Albo dobra, jeszcze paczuszkę otworzymy. Sprawdzamy, co z tej paczki będzie. Haj, kurde, duplikat Smolarka. No typowy składzik, no kurde, co chwilę takie są, no jedziemy. O, dobra, tutaj Ronaldinho poczarował 1-0 dla pana rywala. Haaland. Haaland! Tak jest! 1-1. No, <laughs> dobra, okej. <laughs> Rywal dobry jest. Ajajaj, 3-1. Haaland! Uuu, ale to wpakowaliśmy. Jest, ale no to jest bestia ten Haaland. No co to było, panie? Jest Ronaldinho! No czerwonce, ale wpada, 3-4. Wow, dobra. No niestety, kurczę. No to standardowo kontencik, 10. paczuszka. Nic nie ma ciekawego. Haaland? <laughs> Okej. Ajajaj. Szybka odpowiedź. Na drugą połowę sobie wchodzi Kiwel za Zole. Kiwel! No i wchodzi z ławeczki, od razu strzela brameczkę, 2-1. I do Ronaldinho. Jest! Zrobił to! Pięknie Ronaldinho Gaucho, 3-1. Kiwel! O, ho, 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 ho. No i mamy RQ. Paczka numer 11. Renato Sanchez. No tutaj taki wam powiem cienki skład. Zola! O, ho, ho, pięknie. Haaland! Pięknie. 2-0. Ronaldinho! <laughs> Ależ to zmieścił, 3-0. No jej, poproszę tego Lewandowskiego jeszcze na kilka meczów. Ronaldinho! Pięknie, 1-0. Kurde! Nie, 1-1. Ronaldinho! No nie, no nie wierzę, naprawdę. Upamecano, jest! Zrobił to z ławeczki! No nie, no nie. No to Lewandowski na pocieszenie. Mam wrażenie, że każdy ma taki sam skład. <laughs> No, <laughs> o Boże, jaki placek. Niestety, Ronaldo Nazario 2-0. Uuu, Xabi Alonso, pięknie, ale po krótkim uderzył. <laughs> Nie spodziewałem się, że to tak ładnie siądzie. Dawaj, nie ma spalonego Ronaldinho. Ronaldinho, jest! Pięknie, asysta Ronaldinho i Beckham strzela na 2-2.
Jest! Piękna zielonka Zidana! Jest! Kurde nie, teraz tego nie spieprzmy i będzie git. Udało się. No to Lewandowski. Tutaj wyjątkowa animacja, Brazylia, Eder Militao albo Marquinhos 9-5, ta sama ocena ogólna. No i Lewandowski poproszę. Nie dostanę go chyba dzisiaj. No to meczyk o 9 winów, rywalem naszym jest Sirok. Oczywiście standardowo dużo futisów. Okej, jedziemy. I do Haalanda. Haaland! Pięknie! No słynna laga na Haalanda i chyba będziemy mieli RQ? Tak jest! No i tutaj to lewy na 100% będzie. <laughs> Zizu! Jest! Mamy to 1-0. No nie, naprawdę, naprawdę. No dobitka 1-1. No nie, jeszcze na czerwonym. Ja pierdzielę, 2-1. Nie, no jeszcze karny, nie? Lewa. Nie, no myślałem, że to mam. No niestety, Donovan 4-1. Jest Ronaldinho. No nie, <laughs> za łatwo, za łatwo Donovan. <laughs> Jedziemy jeszcze raz, meczyk o 10. zwycięstwo. Erling! No nie. Jest Ronaldinho, dobija to. Pięknie, 1-0. No nie, no nie, no nie. Eto. Co? Myślałem, że ta gra już nie jest w stanie niczym mnie zaskoczyć, ale jednak myliłem się. Zizu! Tak jest! 2-2, no i odrabiamy to. I Zidane! Tak jest! Nie, przepraszam, Xabi Alonso, mamy to 3-2. To lecimy teraz dwie paczuszki z rzędu. Tutaj na bank będzie lewy, nie? Meczyk o 11 winków, jedziemy. Składzik dobry, bardzo dobry. Nie, no wyjdzie przy remisie. Oszkalki FC. Byleby nie wyszedł przy remisie. Oczywiście no składzik no będzie przepotężny, no bo jakby inaczej. No i tak jest. O nie, myślałem, że to mam. <laughs> Łatwo, 1-0. Nie. No nie, Karim na 2-0. I Ronaldinho dobitka. No szczęścia troszeczkę, no ale mamy to. Haaland! Mamy to! 2-2. Uuu. No jeny. I Haaland! Pięknie. 3-3. <laughs> Nie no, nie wierzę.
GW mnie niszczy, 5-3. I QL, tak jest. No i patrzcie, wchodzi od razu, robi robotę, no on jest piękny. No nie, <laughs> Van Dijk. Ajajaj, Benzema, środek. No niestety, lewo. <laughs> Dobra, wiecie co? I wiecie, że ja lubię robić emocje. Wychodzimy z tego meczyku i jedziemy. Teraz to na pewno wygram. Okej, oprócz Roberta Carlosa cały skład Futties. I Ronaldinho! Pięknie, 1-0. Llorente, niestety. <laughs> Ronaldinho! Jest! 2-2. Jest! Ronaldinho robi to 3-2. Zola! Jest! 4-2. No niestety, rywal wraca. <laughs> Ja pierdzielę, co tu się wydarzyło teraz, nie? Leci Smolarek sam na sam z bramkarzem. Robi to! Pięknie! 5-4, 81 minuta meczu. Boże, ile tych dobitek! No, no nie. Heung-min. No i oczywiście Tapin. No, 500 dobitek w tym meczu, a idź pan. Teraz lewy jak nic. Dobra chłopaki, ostatni meczyk nam został, więc musicie to zrobić. Joanna i Misiek. <laughs> Taki skład na sam koniec? Okej. No jest w porządku, jest w porządku. Dobra, lecisz Haaland. Jedziemy z Joanną i Miśkiem. Albo Zizu może być też. Pięknie, 1-0. Kurde no, strzela mi Joanna. I Beckham, tak jest. Proszę bardzo, panie Miśku. I Ronaldinho, tak jest, 3-1. No niestety. Zidane! Jest, Sole wpakował, 4-2. No i Erling. Kończymy. Okej, przepraszam. <laughs> Ale chyba podziękujemy już parze. Tak jest, mamy RQ i tym samym otwieramy nagrody za 11 winków. No klasycznie. Także dwa player picki 84+. Jedziemy ostatnie nagrody w tej Fifie za <laughs> FUT Champions. No Andre, no nie wiem, kto by musiał tutaj wpaść, żebym się ucieszył. Może Mbappe, Neymar, ktoś z tych właśnie zawodników. No dobra, tutaj Bennacer, więc to nie ma co w ogóle się cieszyć aż tak bardzo. <laughs> I tutaj Marcia, no już go trafiłem, także... No ale przyjemna ocena ogólna będzie do SBC. I ostatni pik.
Theo Hernandez, miło go trafić, bo trochę nim grałem swego czasu. Także okej. Paka za 50 tysiąców. <laughs> Tylko ekrany, także no nie ma co tutaj oglądać tego. I paka Ultimate. Jedziemy. Jest zmiennokształtny, wymienny. Anglik. O, Kyle Walker, wow. Super traf. I w środku jakiś Nazario wymienny. No nie, no ale przydadzą się te karty oczywiście do tych paczek 8-4 plus razy 10. No to jedziemy, chciałem powiedzieć, że mam nadzieję, że dobrze liczę i to 20 paczka to jest, no ale jest beznadziejna. I 21. No i lewy, poproszę cię. No tu już na pewno Polak Rodak będzie. Tutaj już na bank. To może tutaj? Jak tutaj nie będzie Lewandowskiego, to piję Tymbarka. No let's go, jeszcze 4 paczki. Jeszcze 3 do końca, no dawaj. No nie dajesz mi, kur. Przedostatnia paczuszka, 8-4 plus razy 10. Nie ma lewego. I czy w ostatniej paczce będzie lewy? Przekonajmy się. Let's go. No nie będzie. Otworzymy sobie jeszcze 30 razy 84 plus. Jakbym jakimś cudem się pomylił, no to powiedzmy, że to jest taka rekompensata. Więc jedziemy, może tu będzie lewy, tu już sobie z animacją otworzymy na koniec. Będzie to Brownhill 94, ok. I czy będzie Lewandowski, Orzeł Polski w tej paczce? Tutaj na pierwszej jego stronie nie ma, na drugiej no nie będzie, nie będzie. Niestety, tylko Donovan na duplikacie, jeśli chodzi o karty Futties. No niestety, nic ciekawego. Także to by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że relacja z FUT Champions wam się podobała. Dajcie znać, czy wy w ogóle jeszcze gracie FUT Champions, czy już całkowicie odpuściliście i bawicie się po prostu w paczki i tak dalej. No i oczywiście, czy coś fajnego trafiliście. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!